Magda Wressler po zakończeniu rewolucji popadła w depresję, wyprostowała włosy i oglądała TV.
Nic już nie zjem, nic.
Zjedz mnie, zjedz mnie.
Aż nagle pojawiło się światełko w tunelu.
Pani Magdo, może nie wygląda pani jak Angelina Jolie i nie ma poczucia humoru jak Strasburger, jednak jest pani najtańsza. W związku z tym proponujemy poprowadzenie 18 sezonu rewolucji. O, gwiazdka! To prawie jak ja. Podpisuję.
Magda, nie wahając się, podpisała cyrograf. Przepraszam, kontrakt. Nie zważając, że każdy odcinek ma trwać minutę.
O Boże, o matko! Tak się nie da pracować!
Ale musiała. I tak też powstały Rewolucje w minutę.
Witam was serdecznie. Jesteśmy w chińskiej restauracji Zdechły Kot. Zobaczymy, czy jedzenie jest równie apetyczne jak nazwa. Tego się nie da jeść!
Ale pani nawet nie spróbowała ten kot.
Pani, ten kot oddycha, żyje i ma się dobrze. Zobacz pani, wychlał mi właśnie mleko ze szklanki.
Ja wiedziałam, że ten kot za krótko w mikrofali trzymaliśmy.
Nie wrócę tu, nie wrócę, choćbyście kłaniali mi się, klękali, całowali po stopach. Siłą mnie tu nie weźmiecie, nie! I koniec. A może jednak wrócę, bo mi nie zapłacą?
Nazajutrz.
Dlaczego ten kot jest odgrzewany w mikrofali?
Ale my go nie odgrzewamy, żywego go włożyliśmy.
Żywego kota, kiciusia! Żywego kota nie wkłada się do mikrofali, to jest niehumanitarne, kobieto! Daj no tłuczek. Tak się robi.
Pani Magdo, pani jest taka mądra!
Panie Marku, musimy zrobić promocję tego miejsca. Z czym się ono kojarzy?
Z zdechłym kotem?
No właśnie, ma się kojarzyć z czymś smakowitym, z czymś wykwintnym. To miejsce będzie się nazywać Apetyczny Zdechły Kot. <laughs> Jaka inteligentna jestem, aż zgłodniałem.
Po rewolucji zdechły kot już nie smakuje jak zdechły.
Z nowej karty najbardziej odpowiada mi kot zatruty kwasem acetylosalicylowym.
I takim cudem Magda przeprowadziła rewolucję w minutę. Czy ty też nie masz wrażenia, że większość odcinków wygląda podobnie i można by je skrócić do minuty? A tak nawiasem, restauracja upadła. I to nie dlatego, że jedzenie było niedobre. Po prostu zabrakło kotów na osiedlu.